We've had serious discussions with Russia and have received strong signals that they are ready for peace.
Prowadziliśmy poważne rozmowy z Rosją i otrzymaliśmy silne sygnały, że są gotowi na pokój.
Wouldn't that be beautiful?
Czyż nie byłoby to piękne?
Wouldn't that be beautiful?
Czyż nie byłoby to piękne? Czyż nie byłoby to piękne?
Wouldn't that be beautiful? It's time to stop this madness.
Nadszedł czas, aby zakończyć to szaleństwo.
It's time to halt the killing.
Nadszedł czas, aby powstrzymać zabijanie.
It's time to end this senseless war.
Nadszedł czas, aby zakończyć tę bezsensowną wojnę.
If you want to end wars, you have to talk to both sides.
Jeśli chcesz zakończyć wojnę, musisz rozmawiać z obiema stronami.
Nearly four years ago, amid rising tensions, a history teacher named Marc Fogel was detained in Russia and sentenced to fourteen years in a penal colony.
Prawie cztery lata temu wśród narastających napięć nauczyciel historii Mark Fogel został zatrzymany w Rosji i skazany na czternaście lat w kolonii karnej.
Rough stuff. The previous administration barely lifted a finger to help him.
Ciężka sprawa. Poprzednia administracja ledwie kiwnęła palcem, aby mu pomóc.
They knew he was innocent, but they had no idea where to begin.
Wiedzieli, że jest niewinny, ale nie mieli pojęcia, od czego zacząć.
But last summer, I promised his ninety-five-year-old mother, Malphine, that we would bring her boy safely back home.
Jednak zeszłego lata obiecałem jego dziewięćdziesięciopięcioletniej matce Malfin, że bezpiecznie sprowadzimy jej syna do domu. Po dwudziestu dwóch dniach urzędowania dotrzymałem tej obietnicy i są tutaj dzisiaj.
After twenty-two days in office, I did just that, and they are here tonight. To further enhance our national security, my administration will be reclaiming the Panama Canal, and we've already started doing it.
Aby jeszcze bardziej wzmocnić nasze bezpieczeństwo narodowe, moja administracja przejmie kontrolę nad kanałem Panamskim i już rozpoczęliśmy ten proces.
Things having to do with the Panama Canal and a couple of other canals. Just today, a large American company announced they are buying both ports around the Panama Canal and lots of other things having to do with the Panama Canal and a couple of other canals.
Już dziś duża amerykańska firma ogłosiła, że kupuje oba porty wokół kanału Panamskiego oraz wiele innych obiektów związanych z kanałem Panamskim i kilkoma innymi kanałami.
The Panama Canal was built by Americans for Americans, not for others, but others could use it.
Kanał Panamski został zbudowany przez Amerykanów dla Amerykanów, a nie dla innych, choć inni mogą go używać, ale został on zbudowany ogromnym kosztem życia i pieniędzy.
But it was built at tremendous cost of American blood and treasure. thirty-eight thousand workers died building the Panama Canal.
trzydzieści osiem tysięcy pracowników zginęło podczas budowy kanału Panamskiego. To był również najdroższy projekt, jaki kiedykolwiek został zrealizowany w historii naszego kraju, jeśli przeliczymy go na współczesne koszty.
The most expensive project also that was ever built in our country's history, if you bring it up to modern day costs. It was given away by the Carter administration for one dollar, but that agreement has been violated very severely.
Został oddany przez administrację Cartera za jeden dolara. Ale ta umowa została bardzo poważnie naruszona.
We didn't give it to China.
Nie oddaliśmy go Chinom, oddaliśmy go Panamie, a teraz go odzyskujemy.
We gave it to Panama, and we're taking it back. And I also have a message tonight for the incredible people of Greenland.
Mam też dziś wieczorem przekaz dla niesamowitych ludzi z Grenlandii.
We strongly support your right to determine your own future.
Mocno popieramy wasze prawo do samodzielnego decydowania o swojej przyszłości, a jeśli zdecydujecie, witamy was w Stanach Zjednoczonych Ameryki.
And if you choose, we welcome you into the United States of America. We need Greenland for national security and even international security.
Potrzebujemy Grenlandii dla naszego bezpieczeństwa narodowego, a nawet międzynarodowego bezpieczeństwa i współpracujemy ze wszystkimi zaangażowanymi stronami, aby ją zdobyć, ale naprawdę jej potrzebujemy dla bezpieczeństwa światowego i myślę, że ją zdobędziemy.
And we're working with everybody involved to try and get it. But we need it really for international world security. And I think we're gonna get it.
Tak czy inaczej, ją zdobędziemy.
One way or the other, we're gonna get it.
Będziemy was chronić.
We will keep you safe. We will make you rich, and together we will take Greenland to heights like you have never thought possible before.
Uczynimy was bogatymi, a razem wyniesiemy Grenlandię na wyżyny, jakich wcześniej sobie nawet nie wyobrażaliście.
It's a very small population, a very, very large piece of land, and very, very important for military security.
To bardzo mała populacja, ale bardzo, bardzo duży kawałek ziemi i bardzo, bardzo ważny dla bezpieczeństwa militarnego.